Kochani rodzice, drodzy dziadkowie, dziękujemy Wam za miłość, tą bezkresną i bezwarunkową, którą darzycie nas.
Kochani rodzice, drodzy dziadkowie, i tą nie zawsze łatwą, którą darzycie siebie, dając nam przykład miłowania drugiego człowieka mimo wszystko.
Dzięki za beztroskie dzieciństwo, za czas, który nam poświęcaliście, wspólne zabawy, za to, że stawaliście na głowie, żeby nam niczego nie brakowało.
Dziękujemy też za najwspanialszego braciszka.
Dziękujemy, że spełnialiście nasze pragnienia i zachcianki. Za ponadczasowy rower, zegarek Casio, pierwsze korki.
Za aparat na zęby, prawo jazdy i pierwszy najlepszy samochód. Mamo! Na którą stronę się prasuje koszulę? Dziękujemy za pranie, prasowanie, obiadki i kanapki, za to, że stworzyliście nam bezpieczny dom i pomogliście nam nabyć nasz własny kąt.
Dziękujemy za to, że nauczyliście nas odróżniać dobro od zła.
Dziękujemy, że nauczyliście nas tolerancji, czego najlepszą lekcją są olimpiady specjalne, ich zawodnicy i cała rzesza cudownych ludzi. Dziękujemy za to, że rozwijaliście nasze pasje i dzieliliście je z nami, za wkład w naszą edukację oraz motywację w chwilach zwątpienia.
Dziękujemy za wartości, przyjaźń, której nauczyliście nas na własnym przykładzie, będąc nam najlepszymi przyjaciółmi pod słońcem.
Za szacunek do innych i samych siebie, za to, że pokazaliście nam, jak ważne jest niesienie pomocy innym.
Dziękujemy za opiekę, cierpliwość, za to, że byliście przy nas zawsze, kiedy tego potrzebowaliśmy.
Za wszystkie starania włożone w dzisiejszy dzień, za to, że możemy się tutaj wszyscy razem weselić.
Kochani, dziękujemy z całego serca.
Kochani, dziękujemy z całego serca.